Dima, patrz na mnie, nie wstydź się. Czemu na mnie nie patrzysz?
Dima, popatrz na nią, bo nie da nam spokoju.
No co, Sałata, czego chcesz?
Jestem cheerleaderką jak Diana. Jak chcesz, to potrafię zakręcić obręczą. Zielona, siadaj, odpocznij przed treningiem.
Sałata, nie podobasz mi się, wolę dziewczyny z naturalnymi włosami.
Tak, i woli różowy strój, a nie zielony.
Tak? A zobacz, co potrafię zrobić. Jestem w szoku, Zielona flirtuje z Dimą. Tak, to bez sensu. On nigdy na nią nie spojrzy. Diana, dziękuję za pierścionek, bardzo mi się podoba. Nie ma sprawy, Kitty, nie żałuję niczego dla moich przyjaciół.
Cześć, Diana.
Zielona, przestań kręcić zielonym tyłkiem przed Dimą. Czy ty nie widzisz, że on woli różowy kolor? Dziewczyny, powąchajcie, jak ładnie pachnę. To moje nowe perfumy. Już wąchałyśmy, Mary. Diana, Diana, zobacz, jakie brwi sobie zrobiłam. Diana, jakie mam szczęście, że jesteś moją przyjaciółką. Kocham cię. Kitty, ja też cię kocham. Jana, chyba się pochoruję. Masz rację. Jak można tak udawać idealną przyjaźń? Jestem w szoku, jest mi źle. Posłuchajcie, dziewczyny, nie jesteśmy głuche i słyszymy wszystko. Nie musicie zazdrościć nam naszej przyjaźni z Kitty. Przynajmniej mają lepszą przyjaźń niż wasza. Szczury.
Diana, mam dla ciebie prezent.
Diana, nie zwracaj na niego uwagi.
Diana, nie zwracaj na niego uwagi.
Dziewczyny, minutkę. Dima, poważnie? To takie słodkie. A jaki prezent masz dla mnie?
Diana, przygotowałem lot balonem, żebyśmy się pocałowali w powietrzu.
<laughs> Dima, być może, ale nie w tym życiu.
Widzisz, Dima, balon nie zadziałał. Potrzebujesz ekstremalnych doznań, jakiś spadochron na przykład.
Dima, gdzie twoja godność? Przestań biegać za Dianą! Dima, ja jestem gotowa na pocałunek w balonie. Zielona, wracaj na miejsce, rezerwowa cheerleaderko. Myśl o treningu, a nie o Dimie i balonach.
Kev, czemu zakochują się we mnie wszyscy oprócz Diany?
Nie przejmuj się, Dima, nie wszyscy, tylko sałata. Chodź.
Blondie, czemu się mieszasz w mój związek z Dimą? Nie widzisz, jak na mnie patrzy? Zielona, on na ciebie nie patrzy. On nawet nie chce na ciebie patrzeć. A wiesz co? A mi się wydaje, że jesteś po prostu o nas zazdrosna. Laila, jestem taka wkurzona tą doskonałą przyjaźnią Kitty i Diany. Jana, to zazdrość? Tak, to chyba zazdrość. No to w czym problem? Rozwalmy tą przyjaźń. Czy to możliwe? Dla nas nie ma rzeczy niemożliwych. Karina, Patryk mnie bardziej kocha. Nie, Gigi, mnie kocha bardziej. Widzisz?
Uspokójcie się, obie was kocham.
Karina? Nie rozmawiaj z nimi, jesteś żabą. Karina, on mnie bardziej kocha. Nie rozmawiam ze zdrajcami i mam nową przyjaciółkę, Gigi. Karina, nie jestem twoją przyjaciółką. Po prostu się dowalasz do mojego chłopaka. Oh my god! Właśnie straciłam przyjaciółkę. Co? Randkuję z Patrykiem? Ja niczego nie rozumiem.
Tak, Ice, na moje urodziny ma być tylko świeże i smaczne jedzenie.
Nie zawiedź mnie lepiej, inaczej twoja reputacja polegnie.
A dla mnie inne menu, bo nie jem ryb.
Wątpicie we mnie? Nawet Diana świętowała swoje urodziny w mojej kawiarni. I to z cheerleaderkami. Wszystko będzie dopilnowane.
Dobra, Ice, ustalmy jakieś menu.
Dobra, Ginny, myślę, że każdemu steka. O, steki są fajne. A ilu będzie gości?
Trzech.
Może masz na myśli trzydziestu?
Nie, Ice, trzy. Ja, kokoszonek i browasty.
Jak jesteście we trójkę, to po co wam menu? Przestańcie marnować mój czas.
Ach tak, Ice, co ci się nie podoba?
Właśnie straciłeś klientów.
Trzech klientów.
Moje urodziny będziemy świętować w innej kawiarni.
To idźcie sobie. Myśleli, że dla trzech osób tu będę siedział całą noc. Co dla was?
Czekaj, jeszcze nie zdecydowałyśmy.
Na co macie ochotę?
No nie wiem, Patryk, pewnie sałatkę wegańską. A ja poproszę tiramisu z truskawkami.
Dobra, dziewczyny. Dobra, Ice, tiramisu z truskawkami i wegańską sałatkę. Dobrze, już zrobię. Czekaj, Patryk ma dwie dziewczyny? Dobra, chłopaki, najpierw dryblowanie. A teraz na palcu. Widzisz, Smajlik, jak kręcę na palcu? A tak mnie przezywałeś. Nie popisuj się, mały, to moja szkoła, ja was uczyłem.
Dziewczyny, teraz liczę do trzech, wchodzimy i mówimy: chłopaki, cześć! Mojego chłopaka tutaj nie ma. Nat, czy to mój problem? Możesz iść do kawiarni, do Ice'a. Nie chcę z wami. Dziewczyny, a kiedy ułoży mi się z Maxem? Ach, Mary, Mary, nie możesz mu powiedzieć wprost, co czujesz? A ty, Kitty, z Timurem? To jasne, że ty go lubisz i on ciebie też. Nie możesz powiedzieć mu wprost: Timur, chodźmy na randkę. No próbowałam. Słabo się starałaś. A ty, Mary? Dziewczyny, już powiedziałam Maxowi, że go lubię, ale powiedział, że nie jest gotowy na związek. A Timur jest gotowy, ale ja nie jestem gotowa. Nie chcę ciągle chodzić z chłopakiem.
Króliczki, króliczki, co one tu robią? Tylko gadanie o facetach, a gdzie nauka?
Dobra, dziewczyny, przestańmy gadać, chodźmy.
Cheerleaderki?
Chłopaki, cześć!
Kto mnie rozweseli jak nieukochana dziewczyna? Kitty!
Smile, cześć!
Hej, Kitty! No i mam pytanie, kiedy zaczynamy nasz związek?
No nie wiem, ciągle myślę.
Kitty, no spójrz na Dianę i Smajlika, do tej pory dobrze się mają.
No tak, to fajne. Nat, widzisz? Max znowu mnie ignoruje. Tak, widzę, zachowuje się jak w przedszkolu. Słuchaj, Mary, wydaje mi się, że ty i Max nigdy nie będziecie razem. Poszukaj sobie innego chłopaka.
Hej dziewczyny.
Dzień, Dzień dobry, dobry, nauczycielu Mike!
Dziewczyny, chłopaki mają trening. Co tutaj robicie?
Nauczycielu Mike, a nie możemy przyjść na siłownię, żeby odwiedzić naszych koszykarzy? Ja przyniosłam Timurowi kanapkę w torbie.
Nat, a ty co tu robisz?
No ja przyszłam wesprzeć Mary. Podoba jej się Max, a Max ją ignoruje. Nat!
Dziewczyny, nie zawracajcie głowy koszykarzom. A wy z powrotem do treningu.
Dobrze, Dobrze nauczycielu Mike.
Kitty, możemy się pocałować?
Nie, nie jestem gotowa.
Cheerleaderki, słyszałyście, co powiedział Mike? Wynoście się, trenujemy tutaj.
Dobra, Max, chodźmy.
Dobrze, chłopaki, pa pa!
Czemu jesteś taki obrażony? Nie lubisz już Mary?
Po prostu nie chcę jeszcze związku.
Max, wszystko okej?
Ona do ciebie nie startowała, więc nie wiesz, o co chodzi.
Dobra, wracajmy do treningu. I radzę ci nadal mieć kontakt z Mary.
Laila, ale mnie denerwują. Jana, nie denerwuj się. Ice, gdzie są nasze koktajle?
Proszę o to koktajle.
Bez reszty, Ice.
No proszę, jakie hojne.
Tak, Laila, powiedz mi, jak obrócić Kitty i Dianę przeciwko sobie. Zawsze są razem. Jana, zobacz. Poproszę nauczyciela Majka o przerwę i pójdę do twojej klasy. Ty też wymyślisz historię dla nauczyciela i opuścisz lekcję, dobra? Tak, dobra, wymyślę, jak wyjść z lekcji. A potem razem przeprowadzimy poważną rozmowę z Kitty. Och, Laila, jesteś genialna. Tak, Jana, wiem. Masz szczęście, że się ze mną przyjaźnisz. Jak Kitty i Diana? Co? E, nie, nie, nic.
Słuchajcie, mamy w szkole zasady. Są proste. Dziewczyny nie chodzą do chłopaków.
Ups. No, nauczycielu Mike, ja nigdy nie chodziłam do chłopaków, znam tą zasadę.
Laila, nie o tobie mówię, mówię o cheerleaderkach króliczkach. Czemu jak chłopaki trenują, to chodzicie im przeszkadzać?
Nauczycielu Mike, po prostu chciałyśmy ich odwiedzić. Tak, po prostu się przywitać.
To nie tylko cześć, na pewno się też całowaliście.
Dima, przestań.
A chłopaki nie powinni chodzić do dziewczyn podczas treningu.
Ma pan rację, ci faceci to...
Tu tak robi.
Koszykarze oczywiście.
Dziewczyny, słyszałyście mnie?
Słyszałyśmy, nauczycielu Mike. Nauczycielu Mike, mogę wyjść?
Tak, Laila, wyjdź. Timur, słyszałeś mnie? Jeszcze raz to zobaczę i będziesz miał problemy. To samo twoi koledzy.
Rozumiem, proszę pana. Nat, Nat.
Co, Ice?
Też chodziłaś do koszykarzy?
Ice, no tak, byłam z dziewczynami.
I jeszcze jedna zasada.
Karina, siedzenie przy jednym biurku to już za wiele. To z kim mam usiąść? Z zieloną. Karina, uspokój się, usiądź ze mną. No. Nie, nie będę siedziała ze zdrajcą. Posłuchaj, Blondie, chcesz usiąść w ostatniej ławce, żeby Mary mogła tutaj? Niby czemu? Bo czuję na sobie twój nieświeży oddech. Co? Dzień dobry. O, jedenasta klasa, nie macie nauczyciela? Kitty, idź do dyrektora. I ty, Jana, też. Ja? Czemu mam iść do dyrektora? Kitty, nie słyszałaś? Dyrektor już na ciebie czeka. Jana na ciebie też. O. Ja do dyrektora niby czemu? Jana do dyrektora! Dobra.
A czemu mam tam iść? Czy dyrektor coś powiedział? Zaraz się dowiesz. Tak, zaraz się dowiesz. Ciebie też wezwał. Wiesz co, nauczycielu Mike? Nastoletnie związki są naprawdę fajne.
Diana, równania.
Nauczycielu Mike, myślisz, że nie jestem przygotowana, ale jestem przygotowana.
Diana, co to jest?
Bunny plus basketball równa się love.
Diana!
Dobra, żartowałam. Kitty, dyrektor czeka w garderobie. Co? Co tu się dzieje? Co? A gdzie dyrektor? Co chcecie zrobić? Kitty, musimy porozmawiać. Chcemy poważnie porozmawiać. Oszukałyście mnie? Nie zostałam wezwana do dyrektora? Oszukałyście mnie, tak? Kitty, jesteś taka naiwna i Diana to wykorzystuje. Co? O czym ty mówisz? Kitty, nie widzisz, jaki ona ma na ciebie wpływ? Kitty, jesteś pod jej kontrolą. Biedna dziewczyna. O czym wy mówicie? My się przyjaźnimy. Jest idealną przyjaciółką. Jesteście zazdrosne, tak? Kitty, zobacz, jak wyglądasz. Ubiera ciebie dokładnie tak jak siebie. Kitty, kiedyś byłaś zupełnie inna. Czy nie rozumiesz, że zrobiła z ciebie zabawkę? Musisz być sobą. Kitty, patrz na siebie. Co to, żółte włosy? Dziewczyny, o czym wy mówicie? Kitty, kiedyś przyjaźniłyśmy się z Dianą i wiemy, o czym mówimy. I wiemy, do czego jest zdolna. Chodźmy do kawiarni, Diano. Nie, musimy poczekać na Mary i Kitty. Cześć! Cześć, Mary. Jak tam lekcja? Było fajnie. Cześć, przyjaciółki. Idziemy na kakao? Idziemy. Kitty! Co? Co to było? Nie wiem, co to było, Diana, ale Kitty nas zignorowała. Kitty i Jana śmiały się przez całą lekcję. No proszę, najlepsza przyjaciółka. Dziewczyny, do kawiarni. Ice, trzy kakao! Kitty, dokonałaś właściwego wyboru. Jesteś piękna. Nie rozumiem, ona się z nimi przyjaźni? Ja niczego nie rozumiem.
Dziewczyny, ja mam tylko pieniądze na herbatę.
No dobrze. Ice, dwie herbaty. Kitty, jak mam to rozumieć? Diana! Kitty! Kitty nie chce już z tobą rozmawiać. Nie jest już twoją najlepszą przyjaciółką. Ale, ale... Co się stało? Kitty, czy to prawda? Diana! Kitty, my, my to, to powiemy. Diana, Diana, to prawda. prawda. Dobrze, Kitty, powodzenia z nowymi przyjaciółkami. Dziewczyny, idziemy. Cześć, Kitty. Dziewczyny, czemu nie dałyście mi z nią pogadać? Po co masz z nią gadać? Co, nie wierzysz nam? Wierzę.
Dziewczyny, coś tu jest nie tak. Kitty nie mogła mi tego zrobić. Diana, ale zrobiła to. Szczerze mówiąc, nie spodziewałam się tego po Kitty.
Hej dziewczyny!
Hej dziewczyny.
Idziemy dzisiaj na spacer?
Nie. Tak. Smile, nie uwierzysz. Kitty mnie zdradziła. Już nie jest moją najlepszą przyjaciółką.
Ale jak to? Co się stało? No nie martw się, dzisiaj wyjdziemy razem, to się pogodzimy.
Ja nie idę.
Nie pokłóciłyśmy się. Po prostu zmieniła się w jednej chwili. Kitty jest w grupie Laili i Jany. Nie wiem, co ona sobie wyobraża.
W porządku, to nie problem. Gdzie Kitty? Zaraz z nią pogadam.
Timur, nie musisz z nią rozmawiać.
Diana, to co, nie idziemy na spacer?
Smile, ona nie chce na spacer. Słuchajcie, kochani, nie wiem jak, jak moja najlepsza przyjaciółka mogła mi to zrobić. Coś tu jest nie tak. Musimy to rozgryźć. Ale nie dzisiaj. Zostawcie lajki, subskrybujcie mój kanał i zbierzmy dziesięć milionów tak szybko, jak to możliwe. Proszę. Do zobaczenia. Pa, pa.
Naprawdę nie pójdziemy na spacer przez Kitty? Diana!
No co dziewczyny, wchodzimy na siłownię i mówimy cześć chłopaki. Diana, mojego chłopaka tu nie ma. Nat, to możesz iść do Ajsa, do kawiarni. Nie, wolę z wami. A kiedy ja w końcu będę z Maxem? O, dziewczyny, jesteście takie głupie. Patrzcie, Kitty i Timur, widać, że cię lubi. Czemu nie możesz mu tego odwzajemnić? Podpowiedz mu coś. No próbuję. No ja też próbuję, ale Max... E, e.
A faceci nie powinni chodzić po dziewczynach. A.